Ej, siemano, to może być dobre, nie? Taką mam nadzieję, zobaczymy. Dzień dobry. Ja potrzebuję porady.
Dobrze.
Potrzebuję kupić stanik 95D lub F i majtki XL.
U nas to było mierzone?
Nie. To jest taki...
A ma pan zdjęcie pani?
No nie, tylko mi chodzi, że ja mam tylko wymiary takie.
A nie ma pan w wymiarach w centymetrach?
Nie.
Okej.
A nie ma tak, że bo to jest rozmiar ze stanika i z majtek akurat.
Tak, tylko że u nas jest ogólnie troszeczkę inna rozmiarówka.
Mhm.
I nie wiem, czy pani kiedyś u nas kupowała.
Nie, nie, nie.
A nie ma pan zdjęcia pani?
No nie chciałbym pokazywać, moja kobieta.
Żadnego? A znaczy nie mówię o nudesach czy coś takiego, nie broń Boże, tylko jakimś, nie wiem, w sukience coś takiego.
Aha. <laughs> Nie, nie mam takiego.
Dobra, to ja panu pokażę i może pan... A jakiegoś konkretnego biustonosza pan poszukuje, czy tak?
Znaczy ogólnie to jest moja kobieta, ma 62 lata i ten. I chciałbym, żeby jakoś ładnie wyglądała.
Okej.
To takie, żeby był seksowny.
Czy mało seksownie?
Może ten po lewej? Tak trochę mało. Tak bardziej bym chciał. Czerwony może, o czerwony, no taki fajny jest.
On fajnie zbiera, więc tu...
Ja wezmę najwyżej, jak coś to zwrócę.
Okej.
Albo wymienię.
A pas do pończoch?
Może być, no.
Bo teraz bardziej zakryte, mniej zakryte. Czy stringi, czy...
Nie no, takie półpełne czy coś takiego.
Okej, dobra, to zaraz panu pokażę.
Tak, że jedno się kupuje, druga jest w prezencie, więc za dwie wychodzi pewnie za 50 zł.
Dobra, tu są hipster stringi.
O, by były fajne, no.
Tylko że powiem tak,
To jest takiej wielkości.
to teraz tak, marka jest taka,
Mhm. Może być za małe.
Rolowały. Tam one generalnie mają wyższe, ale to akurat
Ogólnie brzuch ma duży kobieta, nie?
No tak, tylko że brzuch jest raczej odtąd mniej więcej dotąd, a tutaj...
Mhm.
ale nie przybije? Dobra. No już zamaluję.
Drukować potwierdzenie?
Nie.
Tylko paragon podam panu do ręki.
Okej.
Już tak. Czekaj, bo mnie daję to jedno, bo ja nieraz sobie takie rzeczy jak paznokcie są. Chodzę na paznokcie.
Ogólnie kupiłem. Ekspedientka była taka ładna, że kurwa myślałem, że się ze wstydu spalę, nie? <laughs>